Widzowie, widzowie, patrzcie, co tam jest. Widzicie to?
No.
I tam był jeszcze taki ślad. Taki jakby czerwony, jakby krew. O ku... Tego wcześniej tam nie było. Takiej dziury. Ta wcześniej takiej dziury nie było. Kurwa. O kurde. O kurde. O Jezus Maria.
Musimy wbić 1000 lajków, widzowie. Na srebrny przycisk.
Widzicie to? Co tu się odwaliło?
Patrzcie, tam jest jakiś piasek. Tam jest piasek. Tu jest butelka.
A tutaj też jest butelka. Ej, czekaj! Jezus Maria. Jezu, co to było? O kurwa, o kurwa, o kurwa. O kurde. Oj, ej, tam, słyszeliście to? Słyszeliście to? Szybko, uciekamy stąd. Pokażemy, tutaj jest ten ślad. Kurwa, uciekamy. A właśnie, pamiętacie Olivera?
Konik polny. Pierwszy trop.
Nie, zostaw konika.
Nie. Konik polny znaleziony.
Weź go, upuść już. Chodźcie.
Tam tak w ogóle w piłkę grają?
No, to są nasi koledzy, w sensie Słowiacy. Czekaj, Oli! Co? Co?
Patrzcie, tutaj
O kur...
Tego nie było.
Tego przed chwilą nie było.
No.
O kurwa. Ej, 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 ej!
No, krzyż.
To musi być Pennywise. 1,000,000% Pennywise.